Siemano, witajcie, z tej strony KiFi, a dzisiaj zagramy sobie rankeda takiego, wiecie, 5 na 5 z widzami. No i ogólnie będzie fajnie, zaraz sobie zrestartuję grę i tutaj zaczynamy. Nie wiem, czy jestem wyciszony na TS-ie, czy nie. Ogólnie gramy sobie tak, że jest 5 osób na jednym TS-ie, 5 drugim na drugim, jak widzicie.
Natalia.
I tutaj będą grać pieseły kontra pieseły, no wiadomo, jak to jest tutaj u nas. No i także zaczynamy, no bo i wesołych świąt wam chciałem jeszcze życzyć na początku, no bo święta idą i mam nadzieję, że to wrzucę jeszcze przed świętami. No i to by było na tyle, więc zaczynamy, także zaraz się widzimy.
Tam
Okej, a więc gramy sobie z widzami, nie wiem, która to już jest próba nagrywania. Trzecia chyba, nie? Dobra.
czwarta. Nie, trzecia.
Nikt nie jest AFK tym razem?
Trzecia. Nie.
Dobra, dobra, to gdzie idziemy?
Trzecia, dobra. No.
No A.
Znowu.
Dobra.
Trzecia pistoletówka na.
A, podejście numer 3.
Pistoletów. Podejście numer 3. Ciekawe, w której rundzie teraz ktoś będzie AFK albo wyjdzie.
Jeden schody.
Schody, dobra.
Jeden jest pałac.
Pod drewnem.
Dobra, Ghost tu nie żyje, to już jest postęp. Dobra, jest ten, dżungla dwóch.
Dwóch dżungla.
Wybiegło. No, pierwsza runda przegrana, no. Znaczy pieseły wygrały, więc w sumie wygraliśmy też.
Pierwsze podejście to grałem pistolet.
No trudno, wygrać nie musimy, bylebyśmy to zagrali do końca. Ale to nie znaczy, że mamy przegrać też.
Co robimy? Forsujemy? Forsujemy.
Forsujemy, ja stekiem sobie pójdę.
Dobra, dawajcie slow B, B, nie?
Dobra, B.
Jolo B?
Jolo B.
Nie, slow, slow, na slow.
Na slowie? Dobra. No nie wiem, czy aż tak. Czyki, gdzie jesteś? Dobra. Dobra, <laughs> zabiłem go.
O kur...
Brawo.
Przez ścianę, ale zabiłem.
Smokuję bez. Albo ławkę, zależy co tam się zasmokuje.
Jak wpadnie, tak wpadnie.
Jeden na samochodzie.
Jeden bez jest.
Aha.
Nie będę patrzył plecy. Plecy!
Tu macie ten MP9P leży.
Dobra.
Jest trzech na B. Jeden van, jeden forest, jeden bombsite.
Plecy wam już chodzi.
Jeden wskoczył na vana już.
Wow. Dobra, nie wiem. Cofamy, dobra, to cofamy na... A, i zyga tutaj. Dobra, dawaj. Wierzę w ciebie. Może być pierwsza runda nasza.
Oni na B byli jakby co.
No, dawaj, Maniek.
Dawaj Natalia.
O, splantuj chociaż, będzie hajs. Dobra.
Masz przesrane.
<laughs> No, w sumie tak.
Wskocz w smoka.
O,
O!
Kurde.
fuck.
Jak dziwnie, nie? Z 0,01 sekundy po...
No, tak w tym samym momencie. Dobra, myślałem, że właśnie, kurde, już wygraliśmy taki dźwięk. Ja mówię, nie, no, zdefował.
Nie, dobra, keep calm, panowie, keep calm.
Dobra, będzie dobrze.
Ostatnia runda jaka, co? Nie, nie forsujcie, nie forsujcie.
No ja już kupiłem, no ale dobra.
Ups.
No, ups.
Dobra, to sobie kupię chociaż jakieś P250.
Nie, to ja to mogę raz sforsować, to nie ma znaczenia. Jeden jest przy drewnie. Przy rampie, przy drewnie. Po lewej go masz.
A jeden podchodzi, podchodzi.
Na górze go masz.
Schody.
Oj, dupa, ghostu jak zwykle. Przyszedł ghostu i wszystko się spieprzyło.
Plecy masz.
Trochę nas jadą.
Sorry.
Dobra, keep calm, panowie, keep calm.
Zaraz spróbuję trochę lepiej zagrać.
Chce ktoś AWP?
No, możesz rzucić.
Takie mam FPS-y małe.
Ja też, wiesz? 40 FPS mam.
Może od tego śniegu wam. <laughs>
Chyba tak, chyba tak.
No to jeszcze śnieg pada tak.
Irytujące takie trochę wam szczerze powiem.
Tak śnieży. No ale wiesz, no święta idą, to trzeba.
A jeszcze śniegu nie ma.
No jeszcze nie ma. U mnie jest na przykład za oknem świeci słońce. Ja czuję się jakby...
No, o godzinie 5, nie?
Jeden jest przy drewnie.
No.
Świeci słońce.
Jeden przy drewnie, jeden jest w dżungli przy schodach jakoś był.
<laughs> Jezus, jak ja nie umiem grać w tą grę. Jest na besie.
Yes.
Plecy masz. Podchodzi.
Panowie, to się kameruje, to nie może być do zera. To nie można tak, nie, nie, nie.
Jakbym nie miał lagów, bym pocisnął.
Tam ghostu, no czyjki, dawaj.
Też, wiesz?
Wierzę w ciebie.
No,
<laughs>
trochę trudno, ale dobra, spróbuję.
Ja idę na mida, może weźcie pakę ode mnie.
Bo Vex ciągle przy tym drewnie kampi i tam się nie da zabić.
No. Tam jest takich dwóch, no Vex i Ghostu, no nie, i to już jest. Dobra, w oknie jeden był, nie wiem, czy dostał. Dostał, dostał, bo jest krew.
Schody jeden.
Dobra, Ghost nie żyje. Jeden jest w dżungli.
Jeden schody.
Znaczy w oknie, po prawej.
Skoczył pałacem.
Jest w oknie cały czas.
Leci wam plecy, panowie.
O Jezus.
Dobra, wyskoczył z powrotem za bortów. Drewno jest.
Minus 47 ten gościu w oknie jest.
Drewno, cofnął się. Nie ma nikogo w pałacach.
Co wy robicie?
Profesjonalny boosty.
No właśnie widzę tutaj jakieś taktyki.
Stosunki analne.
Jednego macie w dżungli jakoś.
Ohoho.
Albo nawet dwóch.
No nie, no to nie może być do zera, no. Ja napiszę im, nie może, że być do zera, bo to się kameruje.
Nie będzie spoko.
O, tak napiszę. A więc takie taktyki rush A, tak. Czy rush B.
Ale nie blokuj, nie blokuj zielone. Ej, proszę.
Wiesz co, Chiki?
Jeden przeskoczył na schody.
P90 i ogień. Ghostu, nienawidzę cię. Nienawidzę cię.
Znajduję schody.
Ghost, kurde, w konektorze. Tylko głowę mu widać.
<laughs>
Ale ej, bierzcie pakę, no pomarańczowy przyszedłeś koło paki i nie wziąłeś. No po prostu mistrzu CS-a.
No, plantujcie. No o, <laughs> dlaczego?
Prawie by była pierwsza runda.
Dobra, ale tą rundę wygrywamy, no nie?
No.
Dobra.
Pasowało.
Trzeba.
Trzeba, nie ma innej opcji.
Ej, Natalia, rzuć mi AWP. No i gówno.
Co może granaty jakieś kupię, bo nie kupuję żadnych granatów.
Microphone muted.
O, Minecraft.
Ej, dobra, nie, idźmy B, bo chodzimy na sonata i giniemy, co?
Ogólnie forma jest jak zwykle, nie? Ja tak zawsze gram. Znaczy nie no, czasami gram z wami rankedy, to wiecie, że czasami mi lepiej idzie, czasem gorzej, ale no ogólnie nie jestem dobrym graczem CounterStrike.
Jeden jest okno.
Fajnie się gra, ale to tyle.
What the fuck?
Wyciszyłem się, żeby im nie przeszkadzać, jak sobie taki monolog prowadzę, powiedzmy. Także jak coś to...
Ej, coś to...
Microphone activated.
W konektorze jest.
Drabinka jest zbugowana i się po niej chodzić nie da.
Jeden jest na prawo.
Dostał.
To znaczy był chociaż.
Jeden dostał w konektorze, ma kilka HP.
No nie, dlaczego? Myślałem, że już mnie nie trafi. No dawajcie, dawajcie, proszę was.
Short jeden jest.
Dobra, idźcie B, idźcie B. Idźcie A, sorry.
No pewnie.
W konektorze? Aha. W konektorze minus 27, jeden ma minus 26.
Macie szansę. Znaczy nie macie, bo tam jest Ghostu, ale no, powodzenia.
Chodziło o zachętę, nie?
No.
Ej, podrzucisz mnie do okna?
<laughs>
Czekaj. Dobra, chodź na.
Z short.
Jakbym miała WP.
Już myślę, no, tak.
No właśnie.
No i siedzi takich dwóch kurde tam w teamie, to ja trzeba wymieszać składy zaraz, bo to tak nie można, no.
Ej, Natalia, rzuć mi AWP, ci rzucę AK, please.
Będzie 7-0.
Here I am.
Znaczy będzie ogólnie do zera.
Dzięki.
Ja...
Ej, Krzyki rzuć AK
8-0 teraz.
Proszę was, o honor.
Natalii.
Grajmy o honor.
Dobra.
Jeden punkt.
A przedtem normalnie na lajcie go jechałem, nie?
No przedtem to tak, ale Ghostu, wiesz, tak grał sobie luźno, a jak już jest nagrywanie włączone, to już się odpalił.
Nie, ej, ja na tych lagach nie mogę, nie? Wyskoczył z okna, żeby nie było.
O, bardzo dobry smoke, polecam takie smoki.
<laughs>
Dwóch jest na B, na wanie.
Bardzo dobrze.
Nie mówię, nie wychodźcie po drabinach, bo są zbugowane.
No, rzeczywiście drabiny są zbugowane.
W Anderze jest was.
Raszują aparty na B.
Jak coś.
Jeden jest na shorcie.
Dobra.
Lewo.
Dobra, Vexa nie ma teraz, tylko Ghost trzeba zlikwidować.
Ale Ghost to jest jakiś debil, no.
Yeah.
To ja nie wiem, co on robi.
Bo?
W kuchni siedzi. Dobra, Ghostu nie żyje, to jest wasza szansa.
Dobra, nie ma Ghosta.
Dobra. Jednak nie.
No to żeście poszansowali.
Ja myślałem, że to wygramy, nie?
Ma szansę, nie? Zawsze jest szansa.
<laughs> No zawsze, zawsze.
Wiem, że jest jeden gdzieś na shorcie albo na BS-ie i jeden na wanie.
Dawać, dawać. Czy ja mam w ogóle pieniądze na następną rundę? Tak średnio. No.
Sorry.
Także fajnie, do zera będzie.
Ej, 20-0.
<laughs> Jezus. Nie, to nie będzie 20... Chociaż będzie, no, możliwe.
Nie,
Nie będzie.
Nie, bo tu nie można 20, bo jest 20 rund, ale to nie znaczy, że będzie do zera.
będzie...
To nie jest do 10?
Nie, to jest do 20.
Ej.
Było do 15, ale zwiększyłem na prośbę Ghosta. I teraz, żeby miało więcej fragów, tak? O to tylko mu chodzi.
A czemu nie będzie do 30, tak szczerze?
No bo do 30 by było za długo trochę. No, a z racji tego, że to jest do 15, to zaraz będzie już koniec.
No kurde, no i akurat z shorta. Jeden short z AWP.
No, będzie trzeba jeszcze jednego zagrać, co?
Patrz, patrzy konekta.
No kuźwa, no ale kto tam wchodzi ze mną? Pomarańczowy.
Jeden short jest, pamiętajcie.
Ja padam, to ty się cofasz, zamiast pomóc.
Schody. Go schody AWP.
Zwątpiłem po prostu. Zwątpiłem w siebie też. Jest.
Ej, napisz im KiFi, że nie ma grania z AWP, bo za ciężko jest.
Nie, jeszcze raz, Syna, rzuć mi jeszcze raz AWP, ja ci rzucę AK.
Jak teraz nie wyjdzie, to się zabije, nie?
Nie wiem, co robić.
Sina, tu są.
A, Czyki.
Just
Keruj.
Jakbym nie miał lagów, to bym pokierował to
trust me.
Nie masz lagów, keruj.
bardzo łatwo.
Ja też. Uwierz mi, że ja też.
Tak mi FPS-y dropią, 10 FPS czasami mam.
Dawać.
No i kto mi przychodzi z tym jebanym celownikiem?
Vex nie żyje, jeszcze tylko Ghostu i mamy szansę.
No. To ten ghost.
Nie, ja wychodzę!
No nie!
Jaki Ghost? Nie, jak on kurde lata na prawo i lewo. Znaczy ja nie umiem strzelać też, ale...
Jeden jest dżungla, dżungla jeden. Sam WP, uważajcie. Sina, nie wychylaj, on ma WP, co ty robisz?
Ej. Weźcie skampcie.
No, skampcie. Jedną rundę, proszę.
Honorowo.
Honorową jedną rundę. Jest na rampie.
Jeden jest na rampie.
Dobrze, to był Ghost.
Defuję, defuję.
Nie! Dlaczego? <laughs> Dlaczego?
Ja pierdolę.
Wychylałeś. Jak już wychylacie, to we dwóch, a nie jeden po drugim.
Dobra, to ja idę na mida, ja idę na mida.
Nie lubię ich.
Microphone muted.
Nie wiem, co zrobić. Tak wygląda właśnie mecz. Widzowie jadą mnie do zera.
Nie no, KiFi, nie.
Ja sam nie umiem grać, ale liczyłem chociaż na to, że ktoś w moim teamie. Zobaczcie, u mnie jest po 6 fragów, ja mam 5 fragów, jestem drugi.
Ostatnia runda.
A taki Ghost na przykład tam Vex i taki jakiś tam jakiś skn mają ponad 10, po 14 fragów i to jest smutne.
Trzeba jakiegoś rewanżu na szybko jeszcze.
Microphone activated.
Dobra, pójdę na B może, co? Nikt nie poszedł na B.
No, pasowałoby.
To też jest smutne.
B poszli.
No.
Też nie zdziwiłbym się, gdyby
Coś na B, coś na B, czekaj.
Jest B.
Ghostu kampił.
Jest B już. No już.
Nie, no wyszły mi w trzech. Dwóch
No.
To ja pójdę shortem.
przy drzwiach jeszcze stało.
To było na tyle. <laughs> To już zaraz będzie chyba koniec, bo...
No to GG, co? To KiFi, jeszcze powiedz, że to jakaś, nie wiem, że nagrało się internet i nagrywam jeszcze raz, tak.
Powiem, że się nie nagrało. Powiem, że się nie nagrało i od nowa trzeba i tego, wymieszam teamy.
Bo na dzień pierwszy.
Czy to już koniec? Serio? No, a więc... To by było na tyle z tego meczu, no nie, widzowie zjechali mnie do zera, widzowie zjechali moich widzów do zera, więc ogólnie wynik jest taki, że jestem
Microphone muted.
Tak Ghostu to nie aż tak bardzo, ale skoro tyle flagów.
głównym i ludzie, którzy byli, no po prostu starali się, ale po prostu nie dało się. No i to by było na tyle, ja wam dziękuję za oglądanie, wesołych
Boże, o Boże.
Thanks for game.
świąt jeszcze życzę. Ghost!
Microphone activated.
Gdzie Kifi poszedł?
Ghostu, zamknij mordę! Bo zepsułeś mi odcinek, rozumiesz?
No stój,
Zepsułeś mi go!
zjechałem was w pierwszej, to.
Pierwszy.
Dobra, ja się z wami żegnam i do zobaczenia, siema, cześć i elo!
Pierwszy jest takiego.